Dzień dobry, dzień dobry.
Hej, hej!
Witamy, witamy. Ale my tu mamy miks. Coraz większe miksy nam.
75 zł.
No, coraz większe miksy na odcineczkach.
Bardzo fajny odcineczek. Piękne.
No dobrze, mamy nowość.
Kochani.
Nie wybierałam, bo na premierze ja wybierałam.
Jedyneczkę dostaliśmy od pana Jacka.
Dobrze, na tym nie wyszliśmy.
<laughs>
<laughs> Więc tutaj pan Jacek wybierał.
Wszystkie wybierał pan Jacek.
No tak, w sumie tak.
Zobaczymy.
Ja to już po prostu na razie stopuję. Później jak będę miała dobrą passę, to będę brała. Bo musimy wydrapać tą główną wygraną na kanale przecież w którejś zdrapce.
Właśnie. Dokładnie.
Ja to obiecuję widzom i szukam i drapię i nie ma.
I szukam.
I szukam. No dobra, zacznę od lawendowego.
No to co? Od czego zaczynasz? Proszę bardzo.
Zaczniemy od lawendowego. Szukamy dziewiątek. Zdrapka z numerem 29.
Ja jestem ciekawy, czy dzisiaj pompony polecą.
Oj.
O, <laughs> może polecą.
O, siódemeczka.
To teraz 9.
8.
<laughs>
3. Druga trójeczka.
2.
2.
O, do góry nogami.
6.
Dziewiątka.
Dwójeczka. Patrz, ile siódemek tutaj. I czerwona, i czarna, i piątka.
Widać?
Widać wszystko. Kotek panuje nad sytuacją. Nie martw się, jest pusto.
Oj, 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 oj. No to proszę. Elektryzujący cash ci zaproponuję teraz. Proszę bardzo.
<laughs> Dobrze, to zaczynamy od bonusa.
A w bonusiku wisienki.
I 5 dyszek.
O, i pompony by były, widzisz?
Zobacz. A tu zdrapka z numerem 6, bo nie powiedziałam.
Szkoda, że nie szukamy tutaj tych wisienek, <laughs> pomponów.
Pomponów.
No bo te wisienki jak dwa pompony.
Dobra, 8, 39, 24, 14. I co my tu mamy?
No właśnie. No wydrap coś pięknego.
Tu.
13.
13. Zaczynamy blisko. Stąd twoja siódemeczka. 19. 16. I 42.
O, lusterko do naszego 24.
17.
Czwórka.
4.
Oj, wysoko.
40. 33. Wysoko, wysoko.
I 43. No to kochani, może jakaś palma albo plik.
To wiadomo, że nie ma.
Kto wie.
Zdrapka z numerem 15.
Zapraszamy na rajską kasę.
Palma plik.
No to szukamy.
Tak, chcemy to zobaczyć.
Same.
Mamy chmurki.
Mhm.
Mamy wiśnie. Cytrynka. Ananas. Kwiatek. Awokado. O, rowerek, oby nie narty. Biedronka. Arbuz i ostatnia szansa.
Arbuz. Ostatnia. I plecak.
Plecak. Pusto. Nie ma.
Pusto. No to dużo kasy teraz wiedzie. Sprawdzimy tą zdrapunię.
Z numerkiem 40 tu szukamy jeszcze pliku.
No dokładnie.
No dobrze.
Jakie wygrywające masz.
No to zaczynamy. Trójeczkę mam. 22, 19 i 18. Ładne.
Ładne.
No. Mamy 11, 8. <gasps> Proszę bardzo.
Jest plik, mamy symbol, kochani.
24
Ale pięknie, pięknie.
i 9. Co my tu mamy? Tu mamy szósteczkę, jedynkę,
No, Misia, dorzuć coś jeszcze.
siedemnastkę. No staram się. I
I 20, kochani.
no, i tu będzie dużo.
A co pod tym plikiem? 50 i lecę po pompony.
<laughs> Prawie.
<laughs> Zera nam nie dodrukowali. Piękny zwrocik.
Prawie. D, D, D.
Piękny.
No to zabieraj te pustaki daleko od tej zdrapki.
Okej, okej.
Tak.
A tu proszę, jedną z moich ulubionych Green Money.
No, mężuś lubi. Tu są...
Tu masz aż 3 rzędy, koty.
Tak. Zdrapka z numerem 45. Tu szukamy jeszcze takiego woreczka.
Tak jest, z dolarkiem.
Tak, no to symbole nas dzisiaj lubią, widzę. Więc będziemy szukać.
Może symbole będą wpadały, tak.
Tu mamy 19, 17, 24 i 11.
Mhm.
18 pomiędzy 8, 35, 12.
No siódemka.
No ta siódemka chodzi za tobą.
Krąży tu koło mnie. 33.
33, 30, 9, 21 i 32.
Dwa rzędy za nami. Jest trzeci teraz.
23, ale blisko, zobacz.
Blisko.
Czwóreczka,
No takich niskich nie mamy.
dwudziestka, 26 i 13.
I niestety tu będą różne, kochani.
I takie są. To co?
No to misia, płynne złoto.
Ojojoj, to się tak ciężko drapie.
Dasz radę, kotuś.
Zdrapka z numerem 11.
Może worek albo...
Nawet idzie, co?
No bo to są nowe, ostre, to wiesz, to idzie.
No i zobaczymy.
Tylko tego odrzutu więcej pewnie.
No, na pewno. Tu mamy takie.
2 i 39.
12, 6, 4, 1. Ale jak nisko, niskich jest sporo, nie?
No mamy.
27.
36.
36.
Mamy 39. I co?
Pięknie!
Pięknie. No to już jest drapunia wygrana.
Już jest wygrana, to ja już jestem happy.
Super.
Teraz tu, żeby trafić. O. Dwójeczka.
Nie mamy. Oj, lusterko do naszego 12.
21. 32.
Zobacz pomiędzy naszymi.
Piąteczka. I 17.
Dobra, trzeci rządek. Tak, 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 gdzieś tam, gdzieś tam.
13. <clears throat> Blisko. 9. 24. 11.
11 i 38. I czwarty rządek. Ojej, a bliziutko.
Trójeczka. 31.
31. O, <laughs> ucieka.
Oj, tu na tym, wiesz co, na tych złotych, tak, wiesz, tak ciężko, no.
Aha, aha. Ciężej. 33.
I 8, ale mamy 39.
Ósemeczka. Kochani, ale w pierwszym rzędzie pokazało nam się 39. No to misia pięknej wygranej życzymy.
Mhm.
I mamy zwrocik.
I jest zwrocik, no i fajnie.
Cudownie.
Tu mamy C, C, C.
I mamy 3 razy C, czyli dokładamy do wygranych.
Pięknie.
No to teraz trochę lżejsza, misiu. <laughs>
Oj, tu szukamy monetki garnka. Zdrapka z numerem 12.
I sprawdzamy.
No i sprawdzamy, co my tu mamy. Tu mamy kluczyk. Ale wiesz co, powiększę troszeczkę. O, kluczyk. Muszka. Perfumy.
Kuferek nie w tej zdrapce. Mamy monetkę!
Mamy monetkę. Pięknie.
Pięknie! Ale fajnie, słoneczko.
Superancko.
Tulipan, panie Jacku, czy pan to widzi? Biedronka. O, rubinek.
Rubiny. Czemu go nie ma w naszych uparciuszkach?
Narty muszą być. Podkowa. Trofeum. Jest garnek!
Ja nie wierzę.
No cudnie!
Razy dwa wygrana. <gasps> Obydwa symbole w tej zdrapce?
Ja cię!
Pięknie. Pięknie.
Kwiatek. Korona.
Pan Jacek nam wybiera zdrapki.
No, tak jest, ja nic nie będę brać.
O nie.
Bransoletka. Gwiazdka. Autko.
I naszyjnik.
I naszyjnik. Ale słuchajcie, mamy i garnek, i koronę, i monetkę.
Ale poczekaj. Koronę. Poczekaj. Mamy te minimum 3 dyszki powiedzmy, nie?
Nie, tu jest dużo.
Ale może być więcej, więc ja szykuję się już w biegach startowych po pompony.
Dużo, dużo. Na razie się nie szykuj, bo jak się szykujesz i stawiasz, to nie ma.
<laughs> Dobra, dobra.
Dobra.
Jak coś to polecę.
Lecimy z monetą.
No to lecimy. Dyszka.
Dyszka i garnek.
I pompony!
50! Brawo!
5 dyszek!
<laughs>
I co? Brawo dla pana Jacka, kochani.
Ojejku, ale super, jak ja się cieszę.
5 dyszek, kochani. No to zbieramy. Pompony poleciały za stół.
No i będziesz zbierał, słuchaj.
Kochani, ale piękna zrapunia.
Ale odstaw je tam na półkę, bo jak one tu będą stały, to już nie będzie pomponu.
Ale... A jeszcze są dwie zdrapki. To ja wolę polatać po nie.
No cudnie. Super.
Super, zobaczcie, kontrolne.
Elegancko, kontrolne szukamy.
Ale piękny odcinek.
Kontrolne G, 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 G.
Pięknie.
No to my już mamy.
65 zł.
No pięknie.
A przed nami zdrapki za dyszkę jeszcze i za dwie dyszki.
No tu zdrapka z numerem drugim. Szukamy piąteczek w magnetycznym 5. Co tu mamy? Siódemeczkę, dwójeczkę, dwójeczkę, 4, 3.
Aj, te siódemeczki nasze.
Zobacz, ile tych siódem. O!
Czemu nie ma piątek, tak?
Prawda?
No właśnie.
Jedynka, jedynka, czwóreczka.
O, masz 3 jedynki pod rząd.
O, patrz, czwóreczka.
Teraz parami idą. <laughs>
8. Zobacz.
Co to za zdrapka?
O! O!
To teraz 3 piątki pod rząd.
To zaraz będziesz miał trójki. Oj, tu już się ale jest już druga dziewiątka.
To już się coś pomieniało.
Jest trójkieczka.
3. I kochani, tutaj pusto.
No i tutaj pusto, ale to nic.
Tutaj zdrapka pusta.
Tu będzie tak. Trzy różne.
YUM.
No i co?
Kochani, creme de la creme.
Creme de la creme, nowość. Zdrapka z numerem pierwszym. Tu szukamy pliku, worka i sejfu.
Kochani, sprawdzamy,
Trzymamy kciuki mocno.
jak ta nasza najnowsza zdrapunia się tu popisze. Szukamy symboli.
Wisienki, biedronka, diamenty, kłódka, karo, trefl, korona, zegar, kwiatek i serduszko dla Was wszystkich,
Tak jest, pozdrawiamy wszystkich widzów.
winogronko, kawunia,
Kawusia.
cytrynka, okulary, gwiazdka, awokado, arbuz, śliwka, pik, karta, kluczyk, ananas, trzy ostatnie, podkowa, dzwoneczek.
I perełka.
I tu się nie udało, ale my i tak jesteśmy zadowoleni.
To nic.
BMH.
Kochani, to nic.
Kontrolne.
Dzisiaj gwiazdkami na odcinku były inne zdrapunie. Proszę bardzo. 5 dyszek w gorączce złota. Dyszka w płynnym złocie. I w dużo kasy piątka, czyli 60, piąteczka, 65 zł.
Piątek. Piąteczka. Piąteczka. 65 zł.
Piękny zwrocik, piękny.
Pięknie. Pięknie. Brawo my.
Brawo pan Jacek!
Brawo, brawo pan Jacek.
Piękne wybory.
No to co, idziemy wymieniać i szukać głównych, bo ja chcę wydrapać tą główną wygraną.
Kochani, będziemy mnożyć. Oczywiście, kto by nie chciał. Kochani, szukamy, szukamy.
Oj, będzie ta główna, nie wiem gdzie, ale będzie, słuchajcie.
Koniecznie.
Koniecznie. Dla Was przesyłamy moc pozdrowień i uścisków.
Pięknego dnia, słoneczka wam życzymy.
Pięknego dnia życimi.
<laughs>
Dużo uśmiechu, radości i pozytywnego nastawienia. To jest podstawa.
I widzimy się w kolejnych odcineczkach. Pa, pa.
Buziaczki. Pa!